Y, widzowie, jest pewien problem. Y, chciałem dla was nagrać film. W sumie już go nagrałem, ale nie było mnie w ogóle słychać. Jak otwieram tego oto megaboxa i otwieram także tego i nie było mnie widzowie słychać i jakby to powiedzieć, no trochę słabo. Ale na tamtym odcinku na pewno wam pokażę, co zrobiłem. Kupiłem sobie ten gadżecik. Otworzyłem te dwa megaboxy. Trochę pograłem. I no i to tyle. I wbiłem dwanaście tysięcy jakby. I a, i miałem wam powiedzieć na tamtym odcinku, że jakbyś... Y, mówiłem wam na tamtym odcinku, y, dlaczego... Y, y, mówiłem wam po prostu na tamtym odcinku, że no zapraszali mnie koledzy, a to są koledzy z teamu. I w ogóle ten team y, nazywa się Zajebiście. Y, tak, y, to nie ja wymyślałem, ponieważ to bot jeden. Przywódcą, ja jestem zwykłym członkiem, ale jednak mm, w pucharkach idzie mi bardzo dobrze. Jestem drugi. Byłem, y, jeszcze kiedyś byłem na prowadzeniu, ale to y, jak jeszcze ten team nie miał aż tylu pucharków, to wtedy y, drugie miejsce mieli dopiero ludzie z siedmioma tysiącami pucharków. Ja miałem po dziesięć, jedenaście tysięcy, więc fajnie. I w ogóle mamy sto czterdzieści tysięcy pucharków w tym teamie, więc brakuje nam, uwaga, uwaga, brakuje nam, patrzcie, globalne, nie, lokalne, czyli Polska, kluby. Nam do setnego miejsca brakuje dwudziestu tysięcy pucharków, więc radzę wam, żebyście do nas tutaj wpadli, ponieważ brakuje nam bardzo mało pucharków, żebyśmy byli dwusetni, a dla nas, yy, dla nas to będzie, yy, yy, dla nas to będzie naprawdę coś, a wy nie, a wy za to nic nie musicie płacić i nic, po prostu my będziemy się wtedy bardzo, ale to bardzo cieszyć. Więc no, mm, trochę głupio, że tamtego, tamten odcinek mnie nie było słychać. Ale w tym odcinku postaram się y, wbić to, ponieważ mi to będzie bardzo potrzebne. Wiecie do czego? Do tej oto Tary, ponieważ bardzo bym ją chciał i jest bardzo fajna. Y, I w ogóle ile mi brakuje do... O niestety, brakuje mi tyle. Więc widzowie, trochę słabo, ale dobra. W dzisiejszym odcinku nie wiem, pograłem sobie jakieś gry. Mm, zagram, muszę Frankiem zagrać. Bo takie mam wyzwanie. Jeden raz wygrać, czwarte miejsce zająć co najmniej.
No a później pokażę wam postacie. Nie wiem, po, yy, wybiorę najlepsze, którymi prawie w ogóle nigdy chyba nie grałem. Bo znaczy grałem, ale mało. Dobiłem tam chyba piętnaście. W większości dobiłem sobie piętnaste rangi i nimi nie grałem w ogóle. Pozdro, tak głupio trochę. No i ten... No pa... No ty! Nie! Co? Widzo... Widzowie? Nie, widzowie, widzowie. Czy widzieliście, co się stało? Nie. Nie no, widzowie. Jezus, Jezus, weźcie mnie, pocieście. Weźcie, zostawcie, we, zostawcie tę łapkę, no proszę was. Bo to było bardzo smutne. No i Sarge! No weź, spadaj, Surk. No la la la! Ty nie zabijesz mnie. No ty gnoju! Nie, widzowie! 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 Nie, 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 widzowie, no zostawcie suba i łapkę. To jest bardzo smutne to, co się dzieje, naprawdę. Ja zginąłem dwa razy przez to, że oni mi, oni mi z, z nie mogłem użyć ataku. Surge mi popsuł, Surge mi popsuł i ten Primo też. Abym go pokonał. Nie, co? E, smutno mi z tego powodu. Ech. Czekajcie. Problemy techniczne. Już po przerwie. Przepraszam bardzo za to. Wywalamy go, nie widzowie, dobra. Dobra, widzowie. Przynajmniej wbiliśmy tego, te dwadzieścia gemów, tak? Chyba? No, chyba wbiliśmy. Yy, tak, na pewno już wbiliśmy, dziękuję. Yy, dobra, ile mi brakuje do niej? Brakuje mi yy, szesnaście, czyli dwadzieścia muszę klejnotów jeszcze zdobyć. trzydzieści dziewięć, o wow, fajne. To Bibi fajna, taki fajny by był, nie? Jest ładny, ale nie, ja, ja zbieram na nią. Ona jest tak fajna. Mi się mega podoba. trzydzieści dziewięć. No nic fajnego takiego nie ma, nie? Dobra, pogram. Y, w ogóle tak, jak wtedy grałem, to grałem tą postacią, żeby pokazać ten gadżet i nic nie było słychać mnie, jak mówiłem. Więc teraz zagramy nią jeszcze raz i wam pokażę, o co chodzi. Mniej więcej chodzi w tym gadżecie o to, że jak postawię wieżyczkę, to wszystkich spowalnia.
A więc to mniej więcej chyba o to chodzi. No nie, no jest, ale głupia, a z głupia główka. Nie po, w sumie niepotrzebnie im tam kupnąłem. Dobra, ja im muszę ich rozwalić. Dobra, Tika bym tu sobie skręcił. Ajajaj. Dobra, żyję, żyję. Yy, ja spróbuję ich podjechać. Dobra, zwalam tego ge yy, Gejla. Dobra, dawać go! Jest, moja wieżyczka go porobiła! Ha! Yes. To było piękne, widzowie, naprawdę. Dobra, lecimy nią. Yy, ja muszę się skupić, widzowie, więc sorry, że tak mało mówię. Ja już naprawdę mówię mało. Dobra, zwaleni. O nie, nie, to trzeba będzie taki zrobić gol. Tutaj. Ach, no nie! Nie, nie udało się. Ech, widzowie, by się udało. W sumie mogłem pójść do tych kwiatów. Użyłbym ulta i tak na skos by poleciała moja ta piłka. I w sumie bym trafił chyba. Tak? Chyba? Może tam... No na pewno by... Daj, strzelaj! Nie, nie. Zepsuł. Zepsuł. Chłopco nam zepsuł grę całą. Dobra, musimy ich spowolnić. A nie, bo ja muszę użyć tego gadżetu, zapomniałam. Zapomniałam, widzowie, że ja go muszę użyć. Tego. Bo jak ja go nie użyję, to wtedy ich nie spowalniam. Zapomniałem, wiecie? Dobra, lecimy, lecimy. Nie śpimy? Zwalamy z... A! Gdzie jest moja wieżyczka? Co się z nią... Co jest? Czemu wieżyczki nie ma nadal? Rzuciłem już dwa razy wieżyczkę? Nie było jej w ogóle. Dawaj, szybko lecisz, Spike, chodź. A nie Spike. No, no to dalej mi tę piłkę. Dobra, to weź mnie ochraniaj. Ochraniaj mnie, ochraniaj mnie, ochraniaj mnie. Kurde, zepsułeś mi grę. Dobra, jest zwalony. Ale teraz tych będę musiał rozwalić jakoś. Będzie dogrywka, dogrywka, dogrywka. Dobra, dogrywka jest. O nie! Ja myślałem, że nas to będzie zespi tam po środku, a tu nie. Dobra, ja mam ulta, więc ja go nie mogę zmarnować. Musimy ją rozwalić. Daj, strzelaj, strzelaj. Dużo... Nie, no czy ty... Nie, no nasz... Nasz to popsuł nam grę właśnie. Nie, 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 nie. Zostawcie nam to. A, pomocy! Barley, pomóż mi. Dobra, mam szansę.
Trzy, nie, nie, trzy! Leć! Nie, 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 nie. Przegramy, przegramy, nie. dwadzieścia sekund. Jakie my mamy szanse? Dobra, musimy go porobić. Tylko też, że nie! Nie! O nie, widz, widzowie. Widzowie, nie pokazałam na początek gadżetu. Przepraszam. Przepraszam. Bardzo mi z tego powodu przykro. Dobra, zagrajmy sobie normalny meczek. Pokażę wam, żeby nie było, że nie pokazałem wam. Ponieważ chciałem pokazać, ale jakby no nie wychodziło. I moje problemy z internetem. O nie, tego muszę powiedzieć. Tego porobimy chyba. Mm, nie, bo tym, tym. Kampić. Nie, dobra, poszedł. Ja bym tego bu zabił? Nie, go chyba nie zabiję. Dobra, nazwałem sobie tak. O, pomógł mi, pomógł mi, pomógł mi. Haha. Ale dzban. Nie! Jezus! <laughs> Jeszcze mi pomógł. Jeszcze bardziej mi pomógł. <laughs> ale, ale głów, ale głupia akcja. Nie! Jezu, jak dobrze, że nie we mnie. Jaki, jaki fakt, że nie we mnie, naprawdę. Bo ja bym już się, już bym zginął. Mm, czwarte, fajne, czwarte miejsce. Aj, muszę wam tego ulta pokazać, no tak. Daj sobie nabić. Dobra, da, dabiję? Nie. No daj, że nabić, muszę pokazać. No, ale czemu to jest takie ciężkie, widzowie, żeby pokazać? No nie, no czy ty... Czy ty... <laughs> Nie, no. Nie, nie, ja nie wytrzymam. <laughs> Widzowie, ja was proszę o to. Gry, gry pięć razy, dobra, nie, muszę wam pokazać, ale nie mam jak. Dobra, teraz się uda. Skrzynki? Tu ktoś będzie, tak, tu ktoś będzie. Dobra, zwalamy i żeby on... Dobra, jest jeden cube. Nie dostał. Tak ładnie było. No i co? Ściana. Ściana głupia. Ściana to najgorsza. Ściany są złe. Ściany chcą mi popsuć grę. Je, je. Tak, tak. Rymuję. Je, je. Ja rymuję. A, a. Rymuję. Rymuję. Ja tu sobie rymuję. Nie, nie, nie. Cringe, cringe. Mm, mm. Paliliśmy kolejną skrzynkę. Kolejna, sześć cubów. siedem Bibi, okej. osiem teraz jednak.
Pyk. No sa! Dobrze, mam ulta, mam ulta. Yy, stawię go tutaj i stawię go teraz. To działa tylko tak, nie działaj na... na... To lipa. Musi ktoś być w zasięgu tutaj. Bo jak nie będzie, to nie dam rady. Czy tu będzie w zasięgu? Żeby ta tu przyszła może. Patrzcie. Nie, ta wieżyczka jest królem. Najlepsza wieżyczka na świecie. Prawda, ja wam mówię. Ona nie da... Nie, no patrzcie. Czekajcie, on tu podejdzie? Kurde, zostaw moją wieżyczkę. W spokoju. Nie, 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 moja wieżyczka, moja wie... Nie, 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 moja wieżyczka. Moja biedna wieżyczka. O, zabiłem go, fajnie. No i zepsują mi ją teraz. Nie pokonacie mojej wieżyczki, nie dam wam. Nie macie jak, wiecie? Pyk. Nie, pingwinia, zostaw mnie. Jesteśmy we trójkę wszyscy. Dobra, tego pingwina. Ten pingwin mnie denerwuje. Dobra, ja w sumie go mogę spróbować podjechać. Albo nie, bo ja się boję. Tak! Patrzcie! Jak go będę, jak on będzie puścić tego pingwina? O ja. Yeah. Dobra, rozwalamy. Rozwalamy. Szybko spowolnienie, spowolnienie, spowolnienie. Jest! Ale to było piękne, ale to było piękne zagranie. Naprawdę, ja wam mówię. Najlepsze zagranie na świecie. To było takie... Puszczamy wieżyczkę. On tu chce mnie yy, zabić. Miał więcej cubów jeszcze po pierwsze. Ale i tak dałem radę. Mm, Miguel. Jakieś z klubu? O! Z klubu. Yy, w ogóle przypominam wam, żebyście dołączali. Polecam. To tyle. Czy jeszcze chcę wam coś pokazać? Hmm, chyba nie, więc do widzenia, czołem i cześć.